Frytki się robią. No. Ale ja nie o frytkach dzisiaj, moi drodzy. A ja chciałem powiedzieć <laughs> świetny wstęp, już, już wylew na początku. Słuchajcie, teraz mnie nie widać, bo jest za ciemno. To wracam do światła. Słuchajcie, bo w maju zbliża się dwudziestolecie moje twórczości w internecie. Przydałoby się zrobić jakiś filmik podsumowujący wszystkie moje wspaniałe projekty, wielkie sukcesy, ale również i liczne porażki, które, tych było więcej, które zaliczyłem przez te dwie dekady. Ale to pomijając to, pomyślałem, że trzeba by zrobić jakieś spotkanie, bo tak yy, fajnie byłoby się z wami spotkać, aczkolwiek no nie jestem w stanie zorganizować jakiejś masowej imprezy, więc pomyślałem o tym ognisku nad Wisełką w okolicach maja. Dajcie znać, czy bylibyście w ogóle zainteresowani przyjściem, tylko nie dołączeniem, kurwa, na wydarzenie na Facebooku, które potem oczywiście olejecie, tylko faktycznie, żeby ruszyć dupę i przyjść na ten piasek, posiedzieć, zjeść grilla i oczywiście tam coś y, przyjąć y, w formie płynów. Czy was to jara, czy wolelibyście jakąś zorganizowaną imprezę, tak jak zlot owiec w potoku, czy na świeżym powietrzu, jakaś wybrana z wyprzedzeniem data, też by was ukontentowała i byłoby fajnie. I na ile osób mogę liczyć tak realnie. Jak będzie dziesięć, to też będzie dobrze. No, to tyle. To dziękuję, dawajcie znać w komentarzach, a ja idę jeść frytki. No, lubię frytki. Ja pierdolę.